Centralne Muzeum Pożarnictwa jest jednostką Państwowej Straży Pożarnej, jako jedyne muzeum pożarnictwa w Polsce. Te zbiory naprawdę mamy pokaźne i w ogromnej ilości, a to z kolei pozwala nam być największym muzeum pożarnictwa w Polsce i jednym z największych w Europie. Centralne Muzeum Pożarnictwa skupia się głównie na tym, żeby pamiętać o tej tożsamości, o, o tej tradycji szeroko pojętego pożarnictwa. Zarówno tego pożarnictwa zawodowego Państwowej Straży Pożarnej, ale też tej działalności społecznej, ochotniczej. O tych wszystkich strażakach musimy pamiętać. Za każdym z eksponatów mówię, że zawsze jest mnóstwo krwi, potu, wiele akcji ratowniczych. I to właśnie zasługuje na to, żeby, żeby o tym pamiętać. Na obecną chwilę mamy około czterech tysięcy eksponatów, w tym około stu pojazdów pożarniczych.
Są to zarówno sikawki, są to zarówno samochody pożarnicze, technika pożarnicza, tak naprawdę wszystko, co strażacy użytkowali od dziewiętnastego wieku po wiek dwudziesty. W naszym muzeum możemy zobaczyć jedną z największych w Polsce kolekcji sikawek, zarówno ręcznych, zarówno kołowych, ale także kolekcję samochodów. Muzeum to nie tylko to, co jest na halach, ale również dokumentacja zbiorów. Na dzień dzisiejszy mamy ponad cztery tysiące różnego rodzaju eksponatów i są to zarówno mundury, sztandary, wyposażenie strażackie, ale także fotografie i dokumenty, które są jak najbardziej cenne z dzisiejszego punktu widzenia. Jeżeli chodzi o najstarsze nasze eksponaty, możemy tutaj powiedzieć o sikawce konnej z tysiąc siedemset siedemnastego roku, która jest najstarszą sikawką w Polsce, a także jedną z najstarszych w Europie. Jeżeli byśmy mówili o samochodach pożarniczych, warto powiedzieć o dwóch samochodach, Benz Gaggenau oraz Daimler z tysiąc dziewięćset trzynastego roku, które tutaj na Górnym Śląsku były użytkowane. Jeden z nich w Chorzowie, drugi z nich w Bytomiu i te jedne z najstarszych samochodów pożarniczych prezentujemy tutaj. Z nowszej techniki pożarniczej możemy na przykład pochwalić się samochodem Mack czterdzieści pięć z roku czterdziestego siódmego, taki typowy amerykański samochód pożarniczy, czy samochodem rekwizytowym Federal z lat dwudziestych, który również jest na chodzie i możemy nim jeździć na różnego rodzaju wydarzenia.
W Centralnym Muzeum Pożarnictwa w Mysłowicach możemy też obserwować, jak techniki pożarnictwa zmieniały się na przestrzeni wieków, tak?
Tak, dokładnie. Możemy zaobserwować rozwój technologii i techniki pożarniczej i sprzętu pożarniczego. Dotyczą te aspekty zarówno ochrony osobistej strażaków, łączności. Bardzo dynamiczny rozwój dotyczy również drabin mechanicznych, które wcześniej były oczywiście drabinami ręcznymi. Teraz możemy wspomagać się już pojazdami silnikowymi i mechanicznymi drabinami dla strażaków.
Jakie eksponaty widzimy tutaj za panem?
Jedną z pierwszych radiostacji i radiooperatora oczywiście, natomiast obecnie dysponujemy dużo nowocześniejszym sprzętem, w tym również samochodami dowodzenia i łączności, które są wykorzystywane podczas bardzo skomplikowanych zdarzeń i działań wymagających często pracy sztabu.
Jak zmieniało się na przestrzeni wieków umundurowanie strażaków?
Dawniej strażacy mogli liczyć wyłącznie na jakieś płaszcze ochronne i buty typu gumowce. Obecnie te ubrania zostały podzielone na ubranie typu lekkiego i typu ciężkiego. Dzięki temu zachowujemy również komfort termiczny w pracy strażaka, bardzo ważny zresztą.
Centralne Muzeum Pożarnictwa w Mysłowicach realizuje tematy związane z prewencją społeczną Państwowej Straży Pożarnej, czyli na naszej specjalnej sali edukacyjnej pokazujemy, jakie zagrożenia są podczas wypoczynku w lato, jakie zagrożenia są podczas wypoczynku zimą. Pokazujemy dzieciom, ale nie tylko dzieciom, bo sala jest przeznaczona również dla osób starszych, jakie tak naprawdę zagrożenia tutaj są, czego się wystrzegać na przykład podczas wypoczynku nad wodą, czego się wystrzegać podczas wypoczynku, no na przykład nad zamarzniętym jeziorem, jeżeli można to nazwać wypoczynkiem. Oczywiście możemy też pokazać, co zrobić, gdy zapali nam się olej na patelni, na przykład w kuchni. Na przykład też mówimy o tlenku węgla, czyli o cichym zabójcy i to wszystko tak naprawdę pokazujemy na takiej multimedialnej sali edukacyjnej. Oprócz tego możemy zrealizować zajęcia z pierwszej pomocy, które się cieszą dużym zainteresowaniem. Na głównie szkoły do nas przychodzą i uczymy właśnie, jak tej pierwszej pomocy udzielać. A jeżeli tego by mało, to jeszcze mamy symulator Las i Przemysł, na którym pokazujemy, jakie zagrożenia wynikają właśnie na przykład z pożarów lasów, z pożarów na przykład hal, tak jak mieliśmy teraz pożar w Siemianowicach Śląskich i to wszystko na takim symulatorze multimedialnym pokazujemy.
Muzeum organizuje również imprezy cykliczne.
Zgadza się. Centralne Muzeum Pożarnictwa przede wszystkim jest na szlaku zabytków techniki. Jest to niezwykle ciekawa inicjatywa, ponieważ pozwala sieciować nam właśnie tego typu muzea razem. Co roku świętem tak naprawdę tego szlaku jest Industriada. Ona odbywa się zawsze w, drugi, w drugą sobotę czerwca. Nasza oferta jest również cyklicznie rozszerzana. W tym roku organizowaliśmy jako jedyni tutaj w Mysłowicach sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. No była to bardzo, bardzo duża inicjatywa, ponad pięć tysięcy osób zwiedzających, co oczywiście przyniosło Efekty w postaci około stu pięćdziesięciu tysięcy złotych dla, dla fundacji.
W tym roku muzeum będzie obchodziło pięćdziesięciolecie istnienia. Czy w związku z tym planowane są jakieś wydarzenia jubileuszowe?
Tak, jest to dla nas niewątpliwie szczególny czas. Pięćdziesięciolecie to piękny jubileusz. Planujemy we wrześniu z tej okazji otworzyć dwie nowe wystawy czasowe, między innymi o herosach pożarnictwa. Będzie to bardzo ciekawa wystawa, która pokaże znowu tą spuściznę naszych tak naprawdę protoplastów tego pożarnictwa. Dodatkowo planujemy również organizację konferencji. Tak się składa, że dwa tysiące dwudziesty piąty rok to jest również, również trzydziestolecie Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, czyli tego filaru tak naprawdę bezpieczeństwa powszechnego w Polsce. Więc spróbujemy te dwa jubileusze troszeczkę połączyć. Zapraszamy absolutnie wszystkie grupy wiekowe, dzieci, młodzież, ale również dorosłych czy seniorów. Dla każdego na pewno tutaj znajdziemy ciekawą ofertę, także serdecznie zapraszam.